Hasło „Zdrowe zęby ratują życie” niesie ze sobą szczególny wydźwięk dla lekarza internisty. Dzieje się tak dlatego, że możemy to rozpatrywać na kilku poziomach relacji pomiędzy zdrowiem jamy ustnej a chorobami wewnętrznymi. Po pierwsze, chore zęby, chore śluzówki przede wszystkim są przyczyną i wykładnikiem rozwoju bardzo wielu schorzeń ogólnoustrojowych. Zapalenie przyzębia na przykład, które występuje w bardzo znacznym odsetku polskiej populacji, może być przyczyną pogorszenia kontroli ciśnienia tętniczego, sprzyja rozwojowi miażdżycy tętnic, która leży u podstaw zawałów serca, udarów, a nawet niewydolności serca. Brak zdrowia śluzówek i zębów przyczynia się do zaburzenia równowagi mikrobiologicznej ustroju. Może być przyczyną rozwoju wielu schorzeń u pacjentów z chorobami zastawek serca, ale także przyczyniać się i zwiększać ryzyko rozwoju wielu nowotworów. Drugim poziomem interakcji między internistą a stomatologiem jest fakt, że ból zęba często sprowadza pacjenta do gabinetu stomatologicznego w sytuacji, w której normalnie poszukiwać opieki zdrowotnej ten pacjent by nie próbował. Sprawia to, że czasem stomatolog ratuje naszemu pacjentowi życie, kierując go do hematologa w przypadku stwierdzenia objawów w jamie ustnej chorób wewnętrznych, takich jak białaczki czy też inne zaburzenia hematologiczne. Wiele innych chorób objawia się również w jamie ustnej i tu ta rola prewencyjna stomatologa jest nie do przecenienia. I w końcu bardzo istotną rolę stomatolog może pełnić w odniesieniu do edukacji pacjenta, ogólnej edukacji prozdrowotnej. Stąd zdrowe zęby ratują życie i jest to niepodważalna, a dwukierunkowa droga pomiędzy chorobami wewnętrznymi a chorobami jamy ustnej. Jeśli zdamy sobie sprawę z roli, jaką jama ustna i jej zdrowie odgrywa w regulowaniu ogólnoustrojowego dobrostanu naszego pacjenta, to powinniśmy docenić fakt, jak istotne jest kształcenie stomatologów, jak istotne jest zadbanie o to, aby w trakcie edukacji stomatolog uczył się dogłębnie na temat objawów chorób wewnętrznych w jamie ustnej, bo tylko wtedy będzie w stanie wykryć i pomóc pacjentom, z którymi ma do czynienia. A coraz częściej nasi stomatolodzy mają do czynienia z pacjentami z wieloma współistniejącymi schorzeniami. Taki stomatolog musi poradzić pacjentowi, ale także dobrze ukierunkować własne leczenie, dostosowując go do stanu chorego.
Stąd potrzeba naprawdę zaawansowanego i rozbudowanego kształcenia specjalistycznego w wielu dziedzinach stomatologii, które powinno przenikać się z kształceniem ogólnomedycznym. Hasło „Zdrowe zęby ratują życie” odnosi się również do wielu sytuacji, w których bez odpowiedniego leczenia i przygotowania stomatologicznego nie jesteśmy w stanie wdrażać nowoczesnego leczenia onkologicznego i nowoczesnego leczenia reumatologicznego. Leki biologiczne, o których tak dużo dowiadujemy się także w związku z pandemią COVID, wymagają, aby nasi pacjenci by mieli stan jamy ustnej doprowadzony do stanu niemalże idealnego i wymagają dużego zaangażowania stomatologa. Tak więc bez stomatologii nie ma nowoczesnego leczenia reumatologicznego i bardzo trudne i długie jest oczekiwanie na nowoczesne leczenie onkologiczne.